Dzisiaj zajechało do nas takie Volvo. Właściciel ma na imię Przemek, chce, aby go porządnie odpicować, ma być jakiś mocny efekt. Mówię, dobra, robimy to. U nas nie może być żadnego przestoju, Volvo już na myciu, zaraz będziemy rozbierać. Trzeba się spieszyć, robimy szybki temat, ale mocny. Dzisiaj widzę chłopakom, aż chce się robić, zobaczcie, ilu ich tu przyszło. Rozbiorą go, aby patrzeć. Zaraz będą matować. Idziemy z kozą na spacer, ja muszę je co jakiś czas wyprowadzać, bo inaczej to by mi tu oszalały. I tak skaczą po autach, ale jak się nimi trochę zajmę, to takie są bardziej posłuszne. Jak jeszcze lawetki nie miałem, to mi pomagały wyciągać autka z błota albo ciągały, jak trzeba było przyprowadzić niedaleko. Teraz już mam LTczka, to tak już raczej odpoczywają. Chodźcie, coś wam pokażę. Tutaj są wszystkie moje kozy, zobaczcie, trochę ich mam. I poza autami trzeba się zajmować też kozami, dlatego to wszystko tak idzie. Staram się robić szybko, ale mam tyle pracy, że szok.
Dobra, idziemy zobaczyć, co tam się dzieje u chłopaków. Mam nadzieję, że już autko naszykowane.
Chłopoczki, coś się obijacie. Tylu was tutaj, a auto jeszcze nie rozebrane? Dobra, nie będę się denerwował, idę na drzemkę, ale jak wrócę, auto ma być gołe. Dobra, doczekałem się w końcu tego malowania. Jedziemy z tym koksem. Tak to wygląda finalnie. Kolor mandarynka. Dałem mu trochę brokatu. Jak się poskręca i będzie na słońcu, to wam pokażę. Mamy tutaj już częściowo złożone to Volvo. Teraz chłopaki jeszcze od spodu coś działają, ja idę po koła i zaraz wracam. Założymy jakieś czarne 19 cali albo 20. Zaraz coś wybiorę i wam pokazuję. No i jeszcze oczywiście pakiet. Gotowe. Trochę tu szpontów leciało, bo zamontowaliśmy relingi i chłopaki szyber zamontowali. Ale jest teraz cacko. Zobaczcie sami. Hej!
We need a little controversy, 'cause it feels so empty without me.
1, 2, 3 into the 4. Snoop Doggy Dogg and Dr. Dre is at the door, ready to make an entrance, so back on up.
Before I have to pull the strap out.